Cześć, siemano widzowie, dzisiaj wraz z Kermitem wracamy do restauracji, którym Kermit dzisiaj będzie menadżerem razem ze mną.
Dzień dobry.
I musimy spróbować jak najbardziej ją rozbudować, jak najbardziej, żeby zadowolić klientów, jak najwięcej gwiazdek mieć.
Tak, tak.
Już mamy tutaj kelnera, kucharza. Przyszli kolejni klienci, usadzę ich. Możemy kolejne, jak jesteśmy we dwóch, możemy kolejne stoliki. Mam trzy, mamy trzysta trzydzieści dolarów, możesz...
Czekaj, zbiorę talerze.
Ja ustawię tu gdzieś stolik kolejny. Hmm, gdzie tu ustawić, bo tu jest kurde ciężko z miejscem. Już. Tutaj ustawię. Niech będzie tu. Anuluj stoły szybciutko. Dalej najtańszy niestety trzeba.
Ty, bo mamy, mamy zapierdziel. Szybko. Bo jak tutaj ten, oni tu chcą wody dużo.
Gotuję. No to bierz ich, no to dawaj im wody. Ja tu gotuję i on też gotuje. Zaraz będą gotowe.
Dobra, gotuj, gotuj.
Jest pizza, bierz serową pizzę. Są już dwie bolognese i pizza. Masz tacę. Bierz, bierz dwa, możesz brać dwa, bo masz tacę.
Dobra.
Już, już wziął kelner.
<laughs> A no to zabrał, no. Kto chciał spaghetti?
Jest woda.
Kolejni klienci, ja ich przyjmę. Ty, a my...
Przyjmij, przyjmij. Pomagam ci, panie, panie kucharzu.
Tak, tak, tak. A ta pizza już gotowa, czy nie?
No jest tu, leży, leży.
Dobra, już ją biorę, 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 biorę. Jeszcze jedna, jeszcze jedna pizza.
Gotowana jest. Zakończ, jest tu bolognese i spaghetti, a ten robi pizzę.
Dobra, idę, idę zanieść bolognese. Dobra, ona. Niech to...
Tu jest, tu jest, no. Pieniądze zbieram, żeby...
O, jest dobra, ja idę tą pizzę zanieść tam, bo klient już się niecierple...
No, czeka, czeka, no.
niecierpliwi.
Jest woda, zabierz talerze, dzięki.
Proszę, szef.
Klienci przyszli, już tutaj was, usiądźcie tutaj sobie na dworze, proszę bardzo. Tutaj są chleb czosnkowy.
No tak, już robię, już gotuję, już gotuję.
Ale...
Proszę, jest zrobiony, bierz go.
Tak, tutaj, tutaj.
Tak, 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 tutaj pan widział.
Proszę bardzo, tutaj wodę.
Już tutaj zabieram talerze, dzień dobry.
Nie, żaden nie zamówił, no tutaj, aha, czyli kelner już wziął wodę, dobra.
A pizza gotowa już?
Pizza, chleb czosnkowy, no nie wiem, zaraz zobaczymy, co kucharz gotuje.
Dobra, gotuję.
Ja, ja też gotuję, bo tu jeszcze kolejne trzeba. A ale jest roboty w tej restauracji.
No, masakra.
Biorę chleb czosnkowy i nie chcę.
O, take out. Ja biorę tą...
Jeszcze pizzę. Dobra, już zawinąłem.
A, dobra, weź. No, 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 no. Ja przyjmę zamówienie tutaj.
Dobra, proszę bardzo, proszę jeść. Trzeba gotować, trzeba gotować, tutaj nie nadarzy się zgotowanie.
Gdzie jest ta lodówka twoja?
No tu, patrz, chodź. Tu jest, w rogu.
Gdzie? Aha!
Bo nie było miejsca, żeby nie przeszkadzała.
Dobra, proszę wodę. Ja muszę pizzę zrobić.
Możesz, za, możesz zanosić, nie, zanoś, ja gotuję tu. Roznoś, roznoś.
Roznoszę, roznoszę.
Pieniądze trzeba zebrać ze stołu, bo to tak to niech przychodzą klienci, jak są pieniądze na stole. Jest trzysta dolarów, zobaczę, co tu można kupić. Tutaj nic, pracowników, restauracja, co można tu z restauracji. Słoik na napiwki, bach, dwieście pięćdziesiąt dolarów poszło. Gdzie mogę postawić?
Ty, ja nie chcę...
Stawiam słoik.
<chuckles> Widzę sobie.
Zamknij, ale nie wiem, czy to w dobrym miejscu. Nie ma co do gotowania, proszę, zbieram pieniądze, bo tutaj nie usiądą, jak będą pieniądze.
Proszę, to dla pana. <laughs>
Zanim zanieść, ale mało klientów, coś tu dwa stoliki puste. Zapraszamy państwa, czekamy na klientów. O, przyszli, już ich zawołałem ich.
O, przyszli. Dobra, bierz ich. To jest, bierz tak.
Ty, jest napiwek, siedem dolarów, bach. O, są kolejni klienci, już was usadzam. Proszę tutaj usiąść.
Ojej, tu jeszcze spaghetti bolognese chcą. Gotuj, gotuj.
Dobrze, że jest kucharz, to on, znaczy kelner, to on trochę pomaga tu. O, stolik dla dwojga, proszę bardzo, zapraszamy tutaj do stolika.
Proszę woda.
Oj, nie nacisnąłem na nich.
Proszę woda.
Kto zamawiał chleb czosnkowy?
Na...
Na dworze ktoś tak.
<laughs> Ło ludzie, ile tu jest dymku.
No, jest klientów nieźle. Pizza i, bo i bolognese.
Już przyjąłem, już przyjąłem, już przyjąłem.
Dobra, idę gotować szybko, żeby pomóc.
Kupuj drugiego kucharza.
Nie stać mnie. Mnie było stać, to by był drugi kucharz. Kelner ma czwarty poziom, nieźle. Przyjmuję zamówienia. Wole, cztery zamówienia nowe. Wole, tu się dzieje. Ci czekają dalej na zamówienie na dworze. Trzeba szybciej. I gotuję. I palić się, palić się.
Co mi się pali, stary? Nic mi się nie pali.
No, widziałem, jak się pali, przecież widziałem.
Bo ja dodaję sos.
<laughs> Na, na, na kuchence się dodawał sos i się palił.
Dobra, już.
Taki ostry był, że się palił ten sos.
<chuckles>
Co innego na dwór. Oni dalej czekają. Dobra, dobrze. W końcu już proszę państwa, proszę bardzo. Jeszcze pizza serowa, kto zamawiał? Tutaj, dobra. No dobra, no to na razie jedna osoba będzie jadła, a druga musi patrzeć, jak ta je.
<laughs> Drugą robię, robię.
O, już dwadzieścia siedem pieniędzy dają. Chodźcie, chodźcie. O, jest ten.
Nie.
Dzień się skończył. Biorę nagrody. Dwa nowe dania. No, bo za mało jest roboty. Jakieś lody biorę. I jeszcze z pepperoni pizzę.
Ja to już... Ty, V I P tu przylazł w ogóle.
V I P przylazł, no to trzeba go usadzić dobrze, bo on dobrze płaci.
No to patrz, gdzie on jest, gdzie go kelner usadził, na dworze.
No nie no. Gdzie tu jest V I P?
Gotować, gotować, gotować.
Ja nie widzę. A jest tu, dobra. Poprosimy stolik, proszę. O, usiądziecie obok V I P-a, nie ma problemu. Już V I P customer dostał. Widzę, widzę, biegnę do jego kolegi. Stolik, dobrze. Proszę bardzo, tutaj. A nie, to ktoś usiadł sobie samemu przyszedł. Ktoś sobie samemu przyszedł. A nie, to jakiś gracz, to jakiś gracz.
Ha? Kto nam tu wszedł?
Zoba. On usiadł tu i zajmuje miejsce. Stolik dla jednej osoby?
Halo?
No to usiądź sobie tu. Nie ma wystarczająco miejsc.
Ty, bo mi się poli.
Ty, nie ma wystarczająco miejsca na miejsce. O dobra, usiądzie z tym graczem na szczęście. Nie, nie możecie palić. Jeszcze trochę zarobimy, będzie kucharz, jeszcze tylko sto czterdzieści brakuje. Dobra, dwie pizze serowe muszą być dla V I P-a i dla jego kolegi.
V I P jeszcze nie dostał?
No on dostał to wodę na razie zamawiał. Dawaj, dawaj, dawaj. sto dolarów i będziemy mieli kolejnego kucharza, będzie trochę lżej. No i zdanie, szybko, szybko. Panie kelnerze, szybko trzeba zbierać talerze. Już zaraz będzie dużo pieniędzy, bo dużo talerzy teraz zebrałem. Szybko trzeba gotować. Jeszcze siedemdziesiąt dolarów i będziemy mieli kolejnego kucharza. O, wyszedł klient, V I P klient. Dostawił troszkę pieniędzy. Można będzie stać już w końcu na tego. Jest stać nas na kucharza.
To bieremy go.
Bierzemy kucharza, no. pięćset dolarów, bach. Kucharz praktykant. Ten praktykant musi obserwować ciebie podczas gotowania. Musisz przygotować pięć posiłków. No to szybko muszę iść gotować. Ale nie ma co gotować. Nikt nic nie zamawia. Trzeba tutaj pozbierać talerze, żeby były zamówienia. Dobra, zbieramy tu jeszcze pieniądze. O, przyszli kolejni klienci. Zapraszamy, usadzę was. Ja muszę gotować, żeby tego poduczyć.
No to dobra, no to już ci zostawiam to, nie?
Pieniądze trzydzieści trzy już zostawiają. No, coraz, coraz więcej. I dziesięć napiwków ktoś zostawił. Nie ma żadnych zamówień, jedzenia. No nieźle, no nieźle. Ale on się chyba uczy, jak ten szef też tu gotuje, bo widzę, że mu poziom wzrasta. Czyli tam jest gelato do zrobienia. Jak tu się robi gelato, wy?
Czekam na gelato.
A nie się, już mu przyniósł, już mu przyniósł. Od tych trzeba odebrać. Dobra, gotuję to. On się nauczył tutaj ten praktykant. Tu na wodę czekają, dawaj, przynieś im wodę.
Ja tutaj...
Obok kuchni czekają, obok kuchni.
Komu? Nie mogę, bo już kelner niesie.
Aha. Ale tu się robi tłok. Teraz trzeba powiększyć, chyba sześćset dolarów kosztuje, żeby powiększyć tu teren.
No, bez kitu. Gotuję już.
Gotuję, no to dobrze. No, to już sobie poradzi. Tylko on pewnie wolniej teraz będzie od tego na razie, póki co. Pieniądze leżą, dziękujemy.
Go.
O, już tutaj dobrze ogarniamy, teraz jest dobrze. Nie ma dużych zaległości. Tu są dwa miejsca, dobra, przychodzą, przychodzą, trzeba ich osadzić. Dla dwojga, to tutaj usiądziecie. Dzień siódmy, bach, Collect Rewards. siedem ugotowanych dań, jedenastu posadzonych klientów. Przyjęto zamówień dwanaście, jedno nowe danie będzie, będę wybierał. Jedzenie włoskie, sałatka, posiłek dla dzieci jakiś. Dobra, jedzenie, sałatka włoska niech będzie. O, kolejni klienci przyszli. Proszę usiąść tutaj. Zbierz talerze, już biegnę. Czekaj na wodę, szybko, muszę wziąć wodę, dwie wody. Proszę bardzo. Ja tu pomogę gotować, bo chłopaki mają problem. Dobrze prosperuje tutaj ten biznes. Nie ma napiwków, co jest? Są lody, po co im te lody? Niech zamawiają normalne rzeczy. Kolejne lody, no nie, no nie.
O, V I P-y przyszły. Przyjmij ich, ty.
Oho, proszę, no przyjmuję, przyjmuję.
Ja tu pójdę gotować może, co?
Tutaj usiadą. Dwóch V I P ów, dwóch V I P ów. Nie ma co do gotowania, wszystko gotują. Wodę, dobra, już wam przynoszę wodę. Proszę bardzo, szybciutko, tutaj szybko obsługa, naprawdę dostali momentalnie tą wodę.
Ile już mamy gwiazdek?
Trzeba przed wyjść.
Jeden, cztery.
No dobra, no jest coraz lepiej, było zero przecinek pięć chyba, tak?
Co z tą sałatką?
Nie wiem. No na razie jeszcze nikt nie zamówił. O, ci od V I P ów trzeba zawinąć, zabrałem. I ci tu zamówili V I P, z V I P zamówił gelato chyba. A nie, włos, sałatkę zamówił. Idę na dwór zobaczyć, co się dzieje. Pieniądze leżą. O, przy już jest czterysta trzynaście dolarów.
Już im niosę tą sałatkę, proszę, smacznego.
Proszę usiąść tu na dworze. No, a ten drugi V I P nic nie zamawia? Nieźle.
No na razie nic. Jakiś taki niechętny.
To dalej zainwestować muszę zobaczyć.
Bierz talerze.
Samochody normalnie kupować można.
Chcą.
Płatność kartą. Ale nie, to na razie nie. Nie, to też nie. Zwiększyć działkę teraz trzeba.
Co trzeba?
Zwiększę działkę później za sześćset dolarów. Pizzę, pizzę dla V I P ów.
Jak na razie nie ma zamówień.
Ale on zaniósł nie do V I P ów.
Aha, dałem im już pizzkę, już szamają.
Dobrze, dobrze.
Nie nadążam z zamówieniami.
No, jest, jeszcze raz, jak powiększę działkę, to będziemy mieli jeszcze więcej tych stolików, jeszcze więcej do roboty. Będzie trzeba kolejnego kelnera teraz. Ale ile?
No, no, no. Bierz talerze.
pięćset dolarów. No ale to, to, to trzeba mega dużo pieniędzy. tysiąc sto dolarów musimy mieć minimum. A nie jeszcze więcej, bo jeszcze na stałe, no to z dwa tysiące minimum.
V I P-ów wypraszam. Idę zobaczyć, ile kaski zostały.
Jak to wyprasza? Nie wyprasza ich. Niech se siedzą jak chcą. Jeszcze gelato, czeka na gelato.
Ta, nie ma problemu, już robię.
<laughs> Proszę, proszę za mną. Proszę tutaj usiąść. Niech zajada się. Proszę uciekać już z tej restauracji V I P-owej i dawać pieniądze, bo się przydadzą.
No daj im zjeść, zobacz, jaki on jest złoty, ubrany.
No, mam nadzieję, że sypnie złotem. Przyszedł jakiś neandertalczyk. O, są, poszli se.
O, idę zebrać talerze.
O, dwa i cztery gwiazdki dali. Dobra, jest siedemset osiemdziesiąt dolarów. Powiększam to.
No.
Zwiększ działkę. Aha, czyli to tylko tyle? Za sześćset dolarów tylko tyle? A tu stare ściany nie ma.
Ty, a gdzie ściana?
Nie jest dobrze, nie ma ścian. Budowa, ściany.
Co?
Ile takie ściany?
A stać, stać nas na ścianę?
No stać, ale to nie są takie, jakie powinny być. O, dobra, no to wiadomo okno chyba.
<laughs> Oni oczekują.
Dobrze to wygląda. Jeszcze podłogi tu, podłogę tu jeszcze trzeba zrobić. Ja, ale to jest roboty. Dywan. Ja bym chciał taki, jak tu mam deski, a tu nie ma takich rzeczy. Drewno jasne będzie tu, no trudno. Ale szybko tu staję, daję jeszcze stół. Już kończę, już jeszcze krzesła daję i kończę. Adam droższe za czterdzieści dolarów, nie chcę.
Ty, ale to z drugiej strony też się poszerzyło.
Tak?
No tu też.
No to dobrze, to dobrze. No to trzeba zarobić, no będzie wyjście ewakuacyjne. A tu kuchnia się poszerzyła, dobrze, dobrze.
Ło, ile zamówień kolejnych.
Ale tu roboty jest do tego. Żebyś tu nie zapomniał, że to jest kolejny stolik jeszcze. Gotuję, bo tu nie nadążają. Bierz to gelato, zanieś, zanieś, już tu gotujemy. No już zawinął kucharz. Ale jest roboty.
No roboty jest pełno.
O, jest kolejny dzień się skończył. Kolejne danie można odblokować. Lasagna, albo picie może? Dobra, teraz picie wybiorę, że trochę łatwiej było.
Jakie picie wziąłeś?
Nie wiem, jakiś napój. Coś tu jest czternaście na piwku.
Proszę.
Zbuduj. Przestawimy to. Stolik tu przestawimy to.
Przestawimy. Bach, to też przestawimy. Tu kolejny stolik i będą. Oj, tak, tak. Tu też możemy przesunąć o jedno. Nie muszę przesunąć tego. Aha, bo tu ktoś siedzi. No dobra. To tu jeszcze zrobimy stół, bach, pięćdziesiąt dolarów. Krzesła, krzesła, krzesła. Za ile? Za czterdzieści dolarów takie siedzące, nie?
Czekaj, bo stolik dla dwojga. Tu proszę usiąść.
Bach, anuluj, jest wszystko, dobra.
Ty, co tu się stało z tą świeczką?
No bo ona była na stole. Już ją przesuwam. Bach, już jest na stole.
No.
No, świetnie, świetnie. To picie, picie potrzebuję.
Ło, sok pomarańczowy to jest.
No, no to to było, no to to było. To trzeba jakąś lampkę kupić.
Tam zbierz talerze, no.
Tu ciemno, nie mogę, nie mogę, bo, bo tutaj zbieram talerze. Zobaczę, za ile są lampki. Oświetlenie. Jakieś tu są tanie, ale to jakąś trzeba lepszą teraz. Na czterdzieści dolarów, musimy mieć czterdzieści dolarów chociaż.
To zaraz uzbieramy.
A tu się jeszcze na dworze poszerzyło, kurde.
Gdzie?
No tu. Na dworze, po, po prawej stronie od wyjścia. Nie zimno im, mam nadzieję.
Ty, no rzeczywiście.
No, nieźle tu się poszerzyło.
Już tutaj dam wam stolik, nie ma problemu.
Dawaj pieniądze, zabieraj i robimy tu oświetlenie, bo to było ciemno noc. Mm, które? To niech będzie. O, ale jasno to się zrobiło nagle.
Ja siekam sałatkę. Kto chciał czosnkowy pomocy?
Bach. Szybko, szybko musisz, musisz, musisz szybko to robić. Nie ma czasu.
No robię, robię. Stolik dla dwojga. Mam jeszcze jakiś stolik? Ło człowieku, ile zamówień.
No, bo jeszcze dostawiłem tych stolików, to jest jeszcze większy dym. Ale się dzieje, teraz musimy uzbierać pięćset dolarów na nowego kelnera. A mam dwa. To mają przynajmniej przewiew, przynajmniej nie mają, nie mają gorąco w kuchni.
Dobra, ja też, ja też.
Dobra, już chyba na dzisiaj będziemy zamykać tą restaurację, co?
No, na dzisiaj to już trzeba chyba zamknąć, już się dorobiliśmy troszeczkę.
No, trzeba kończyć. Już powiększyliśmy ładnie, odebraliśmy kolejnych klientów V I P. Naprawdę był dobry dzień w restauracji, więc trzymajcie się widzowie, siemano.
Mhm. Trzymajcie się, yo!